Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu, całego nieba oryginalnego i całego malutkiego nieba kosmicznego. Wszystkich witam, tych, którzy są wyzwoleni, już żyją w niebie, i tych, zwłaszcza tych, którzy żyją w kosmosie jeszcze, w tym nieudanym kosmosie, który jest pełen tajemnic, rozterek i obaw, bo jak wiemy, co się dzieje z kosmosem. Gwiazdy wybuchają, planety znikają, również wybuchają w końcu, są pochłonięte przez słońca, przez gwiazdy. Cywilizacje się przenoszą z jednych planet na drugie. My akurat jesteśmy od wielu, wielu tysięcy, milionów lat na tej planecie, tutaj żyjemy. I Ojciec Pio kiedyś powiedział mi, że już tutaj na tej ziemi już były wyższe cywilizacje niż nasza, więc wszystko się zapada, za co jakiś czas się to wszystko w, mm, miesza ze skałami, z piachem, z wodą, nie zostaje praktycznie nic. Z tych cywilizacji, które były miliony lat temu, już nie ma nic. No, tysiące lat temu to jeszcze coś tam jest. Ale na przykład mamy dinozaury sprzed wielu milionów lat, są kości jeszcze, się zachowały. <clears throat> Ale przed dinozaurami były cywilizacje również. Potem była zapaść i znowu od nowa. Dzisiaj naukowcy, badając kosmos, patrząc przez te teleskopy, które są ponad Ziemią, gdzie nie ma już tam tlenu ani powietrza, więc lepiej widzą. Teleskop Hubble'a już odkryli teraz różne dziwne rzeczy, <laughs> bo w sumie to trzech ludzi wymyśliło i trochę wokół tego, tej teorii sobie snują powstanie kosmosu, czyli wielki wybuch. Jednym z nich był chyba belgi, belgijski duchowny. I ten, na razie do tego się tak, tego się trzymają, ale okazuje się, że badania właśnie kosmiczne mm, i obserwacje mówią coś innego, że przed wybuchem jest widzialny starszy kosmos, jeszcze starszy niż ten, który wybuchł, <laughs> załóżmy w cudzysłowie, w którym żyjemy. Że są, jest starszy kosmos i teraz jest zagadka, czy kosmos jest nieskończony. O co tu chodzi? No i właśnie naukowcy, niektórzy filozofowie, teoretycy kwantowi twierdzą, że chyba jest wieczny, że nie, nieskończony jest kosmos. Bo kto wie, co jest za tym, co jest starsze od wybuchu, też tego nikt nie wie, to tylko takie domysły. Ale my wiemy, bo Ojciec Pio powiedział, często to powtarzam zresztą, że ojciec odpowiedział na pytanie, czy kosmos jest wieczny, odpowiedział, że dla człowieka jest wieczny, nieskończony, ale dla Boga mówi nie. I widzi koniec tego wszechświata. Jesteśmy w takiej wielkiej bani, <laughs> do bani zresztą ta bania. I te kosmosy, te różne wybuchy, powstające cywilizacje, w tym ludzie, no się rodzą, żyją. Jedni wiedzą, po co się rodzą, inni nie wiedzą, po co się rodzą. Jest rzeka zapomnienia i zapominają o Bogu, nie odpuszczają. A przecież są to dzieci Boga, które wyszły z nieba i stworzyły sobie własne niebo. Ta ziemia, ten kosmos, te wybuchy, te cywilizacje to jest właśnie, to są aniołowie, którzy wyszli z nieba i, i tworzą różne, kreują różne wszechświaty materialne, które są rykiem na rykowisku. Zjadają nas te światy. Mieszamy się z błotem, z piachem, z powietrzem, z bakteriami, bo długo nie żyjemy. Są cywilizacje, gdzie dłużej żyją. Kiedyś na Ziemi też dłużej żyli. To nawet Biblia odnotowuje to, ten Stary Testament, którego się już powinno o nim zapomnieć, <clears throat> że tysiąc lat niektórzy tam żyli, <clears throat> gdzieś tam wspominają. Ale co z takiego życia? Marne życie i tak, nawet tysiąc lat, to ileż to się człowiek musi namęczyć, ile uderzeń serca, <clears throat> ile domów trzeba wybudować, bo zniszczy natura wszystko. Więc haruwa, cały czas haruwa. Więc my mówimy o czymś innym. Ja zachęcam i ta wiedza spłynęła, chociaż jest to stara wiedza, była już gdzieś tam zapisywana. Kościół odszedł od tej wiedzy, że musimy wrócić do oryginalnego nieba. I całe, całe to nasze przedsięwzięcie duchowe, intelektualne, życiowe poświadcza o tym, że musimy iść gdzieś, ale jeszcze nie wszyscy wiedzą gdzie. My już wiemy gdzie. Do nieba z powrotem, do oryginalnego nieba, które Bóg założył dla wszystkich. I większość aniołów żyje w tym niebie, nigdy nie wyszli. Jezus też nigdy nie wyszedł z nieba i nic nie stwarzał. I Maryja też nie, Ojciec Pio mówił. Ale zeszli na tą ziemię i na innych też już byli, żeby pomagać. Żeby pomagać Duszom, aniołom, którzy pobłądzili, a przecież mają prawo do szczęścia i pokazać im, że jest szczęście, że jest zbawienie, ale muszą zmienić tor myślenia, tor a zaangażowania siebie. W, no, trzeba się zaangażować w coś wyższego, co daje życie wieczne, co dąży do życia wiecznego, a nie do życia materialnego, które niszczeje i rdzewieje, jak to Jezus mówił. Musimy zakopać swój skarb w transcendencji, w duchowości, a nie w tym świecie, bo w tym świecie zginiemy. Wszyscy zginą. <laughs> No tak jest, niestety. Kto ma urodziny, imieniny, to wszystkiego najlepszego życzę. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze różne sprawy, sprawy Polski, również Kościoła i o pokój na świecie, który <clears throat> ten świat produkuje różne ideologie, mąci ludziom w głowach bolszewizm, hitleryzm i tak dalej. Teraz najnowszą jego wersją jest to właśnie zmysłowość. Róbcie co chcecie, te wszystkie tęczowe flagi L G T B i te wszystkie skróty, wiadomo co one znaczą. Rób to co chce ta. No to nie jest droga do nieba, tylko droga w ten kosmos, w tą cywilizację, w cywilizację śmierci, bo wszyscy z, z tych ideologii, którzy tam tworzą ją, wszyscy umrą przecież. Zachorują i umrą. Nie ma na to wyjścia. I wiedzą o tym, ale jednak ktoś im wynagradza w tym życiu, tym światem, chwilą przyjemności, chwilą pieniędzy, radością pieniędzy i robią te głupoty kompletne. No ale kiedyś to się skończy, przyjdzie nowy powiew, nowa wersja wiedzy o życiu, o ciele ludzkim, o duszy ludzkiej i wtedy będzie można wykorzystać wszystkie aspekty naszego ciała i ducha po to, żeby rozwinąć w sobie miłość do Boga, miłość do aniołów, wieczną miłość i przejść na drugą stronę, gdzie tam mamy do dyspozycji całą wieczność i wszystkich. Tak Ojciec Pio mówił. Więc wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy. Módlmy się również o to, o wolę Bożą, żeby Donald Trump wygrał, wtedy i w Polsce się będzie zmieniało, bo Ameryka ma ogromny wpływ na to, co się dzieje w Europie. Gdyby nie Ameryka, to pierwszą wojnę byśmy przegrali, drugą wojnę byśmy przegrali. Dzięki Ameryce jesteśmy wolni i wyzwoleni, chociaż oni też mają różne złe rzeczy, ale akurat jeśli chodzi o konserwatyzm i prawicowość, akurat którą reprezentuje Donald Trump w Ameryce, jest dobra.
Wszystko jest do poprawienia, zawsze można coś poprawić, ale ten kierunek jest dobry. Natomiast Bidena kierunek lewi- lewacki, taki jak Tuska, to jest bardzo, bardzo zły. Katastroficzny wręcz. On powoduje rozszerzanie się hitleryzmu, bolszewi, a to oznacza tylko cierpienie, nic więcej. Więc módlmy się o tę sprawę, żeby prawica wygrywała na całym świecie. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Wiersz wam przeczytam. Mój. W słabości doskonałość. Panie, kto poznał Ciebie poprzez wiarę i objawienie, poznał jednocześnie swoje ograniczone możliwości i niepewną pozycję w tym materialnym świecie. Panie, i dzięki tej właśnie głębokiej świadomości istota ludzka stara się twórczo i postępowo podnosić swoje życie na wyższy stopień doskonałości. Nie ulega wątpliwości, że jeśli człowiek mówi o próbie doskonalenia się, niezaprzeczalnie jest pewne, że tej dosko- doskonałości potrzebuje. To był raczej taki hymn, bo ojciec Pio mówił, że pisał wiersze, hymny, o takie rzeczy. To był taki hymn, wezwanie o pomoc Boga, abyśmy zrozumieli życie, bo życie jest szczęściem, życie jest po to, żeby żyć i cieszyć się, a w tym kosmosie żyjemy, a radości tylko chwile są. Jest taka piosenka fajna. Dobrze. Co my tu teraz? <clears throat> Wiedza. Wiedza Ojca Pio. Parę myśli z drugiego tomu. Świat jest ciemny, mało światełek dusz na tym globie się pali. Aniołowie smucą się, kiedy spoglądają z wysoka i widzą zaledwie parędziesiąt iskierek. A ile jest miliardów ludzi? Dlatego kiedyś ojciec Pio powiedział, że prawie nikt nie idzie bezpośrednio z ziemi do nieba. Za mało świecimy miłością. Kiedyś też Fula Horak, do której jeździłem wielokrotnie, właśnie mówiła, jak aniołowie tutaj wstępują na ziemię, patrzą i widzą ciemność i tylko niektóre światełka tam palą się, czyli te dusze, które się rozwijają. Jest wiele tych światełek. Wśród systemowców jest wiele I się, ma, i się tylko tak tlą, jedni, inne się bardziej palą, a, a większość właśnie w, żyją tymi różnymi ideologiami. Czerni widzą, czerni, tak jak się wyleci w kosmos. Hermaszewski właśnie mówił, że jak się wyleci w kosmos, to się widzi czerń. Ja kiedyś leciałem samolotem do cioci do Paryża w dwa tysiące dziewiątym. To bardzo wysoko leciał, tam dwanaście tysięcy kilometrów nad ziemią. To patrzyłem w górę, właśnie już widziałem takie lekkie, lekkie zaokrąglenia, już widać wtedy, że ziemia jest okrągła. A jak popatrzysz w górę, bo już nad chmurami byliśmy, to czerń, po prostu czerń. A jakbyśmy polecieli na, na przykład na czterdzieści kilometrów, nie, nie, więcej, tam trzysta kilometrów wyżej, <laughs> oczywiście byśmy wszyscy już padli, bo w samolocie się nie da, takim zwykłym. No to już jest czerń, kompletna czerń. I tam widać dużo gwiazd. I pan Hermaszewski, który już nie żyje, byłem kiedyś na jego wykładzie, akurat był w Magnolii we Wrocławiu, przypadkowo się tam znalazłem i to też właśnie z Majką między innymi, z mamą Majki. I chwilę posłuchałem sobie te, tego jego wykładu, a jest w internecie właśnie jego wypowiedź, że jednak jak refleksje przyszły, że widzi te gwiazdy w czerni, dużo więcej gwiazd się widzi niż z ziemi. No i się zastanawia, że ktoś musi być, <laughs> kto to stworzył. No my wiemy już, kto to stworzył. Nie Bóg, <laughs> tylko aniołowie. Niemniej oddostali władzę i moc, siłę od aniołów, bo wszyscy jesteśmy stworzeniami boskimi, mamy potencjał ogromny, wielkie moce mamy i możemy właśnie wykorzystywać to. Oby w dobrym kierunku, a nie w złym. To jeszcze jedna myśl. <clears throat> Miłość i refleksja, miłość i refleksja są o wiele ważniejsze niż ekonomia i gospodarka. Z miłości w zasadzie wypływa prawdziwa ekonomia. Ten system połączeń ducha z materią dopiero musimy odnaleźć i do niego przekonywać innych. System miłości w całym życiu zbliża nas do ideału. Nazwę System Miłości otrzymałem od ojca Pio. To już kiedyś też mówiłem, że byłem taki niezadowolony, bo polityką się interesuję zawsze, od, bo zawsze było w domu precz z komuną. Od dziecka malutkiego dziadek brał udział w dwóch wojnach, bo go zmuszali komuniści. <clears throat> I jeszcze tam wcześniej inni. To Kiedy Solidarność powstała, myśmy to już wcześniej wiedzieli, bo ojciec Pio nam powiedział, że będzie wielki ruch. No i oczywiście po miesiącu, jak Solidarność przejęła władzę, ojciec Pio mi powiedział, że wszyscy się sprzedali. Po miesiącu. Od razu poszli w układy, bo to wiadomo, kto tam rządził, komun, Żydokomuna. Wszyscy się posprzedawali, tam tylko parę osób zostało jeszcze takich w miarę. No i oczywiście przejęli tą gospodarkę, wszystko się zaczęło sypać, firmy upadały, sprzedawali za złotówki wszystko. I w końcu już w latach dziewięćdziesiątych to już było chyba też, pytam ojca w końcu, jaki ten system powinien być, bo wszystko się tu zwali i sypie. A ojciec mi powiedział właśnie te słowa. Powinien być to system miłości. No i stąd między innymi jest to słowo system miłości. No to jeszcze nie, no wcześniej już, w latach osiemdziesiątych to powiedział. Między. System miłości polega na tym, że wierzący tak samo jak niewierzący, wyznawcy różnych religii i kultur potrafią zasiąść do jednego stołu i rozmawiać o dobru powszechnym człowieka. To jest system miłości, który ze szczególną siłą powinniśmy rozwijać. Miłość jest dla wszystkich. Zamiast kochać się i szanować, tworzyć jedność serca, by wspólnie dźwigać ekonomię, kłócimy się. Trzeba to zrozumieć. Trzeba powoli rezygnować z dogmatów i fałszywych pojęć o miłości Boga. Rezygnować z ideologii, a skupić się na dobru każdego człowieka. Poznawać, pokazać mu ideał uniwersalny, który jest pozareligijny, pozapartyjny, pozamałżeński, pozanaukowy i tak dalej. Tym ideałem jest ostatecznie pozareligijne życie wieczne w szczęśliwości, w niebie. W niebie nie ma religii, nie ma kościołów. <clears throat> Więc uczmy się takiej, takiej miłości, gdzie jesteśmy otwarci i pełnią, bo tu pełni nie ma i dlatego próbujemy stworzyć jakieś doktryny partyjne, ideologiczne czy religijne, bo każda religia co innego głosi, chociaż się odwołują jakby do jednego Boga, ale te wszystkie przepisy, prawa, reguły, każdy ma inne konstytucje religijne i to jest też, że państwa też to samo, mają inne, różne ideologie. Chińczycy inaczej, Ruscy inaczej, chociaż podobnie, bo tam pewne zobowiązania są jeszcze za Stalina. Ameryka inaczej, ale tam, gdzie jest więcej wolności i więcej miłości, i więcej zrozumienia, i więcej otwartości, tam jest lepiej.
Tam jest lepiej. Trzeba dążyć do tego, żeby była wolność, suwerenność, a nie niemiecki dyktat państwa federalnego niemieckiego. Zaczęło to się od tysiąc dziewięćset piętnastego. Już takie idee, idee były. Pierwsza wojna, próbowali podbić cały, całą Europę, a nawet cały świat, nie udało się. Drugą wojnę Niemcy wywołali, bo chcieli podbić wszystko. Właśnie <clears throat> swoją siłą i wprowadzić swój dyktat ideologiczny. Nie udało się. No to stworzyli Unię Europejską z Ruskami. To, to, to jest ich dzieło, bolszewickie przecież. Stworzyli to, bo już wiedzą, że siłowo się nie da, no to próbują teraz mm, ekonomicznie i prawnie zniszczyć suwerenność naszych państw, Polski w tym również, i żeby nastał wielki bolszewizm i wielki hitleryzm w Europie. Przecież o to chodzi cały czas. To nie są jakieś tajemnice. I jeszcze dlatego potrzebny jest system miłości, żeby to odkręcić. I jeszcze jedna myśl. Proces filozoficznego myślenia stwarza korzystny klimat do poznawania życia, ale czy warto zadawać sobie trud abstrakcyjnego i nielogicznego myślenia? Z moich relacji ze światem wynika, że tak. Nie jestem w stanie określić, czy się w tej kwestii mylę, czy nie, ale to mi się w niczym nie, ale to mi w niczym nie przeszkadza. Prawda w ludzkim umyśle chyba nie jest znowu tak jednolita i stabilna. Niemniej Ojciec Pio powiedział mi, abym zbytnio nie filozofował. Dlatego staram się mówić o wielkich sprawach prostym językiem. Jak wszystko na tym świecie, tak samo ideał Boga potwierdza ludzkie przekonanie o tym, że człowiek nie jest w stanie wyobrazić sobie go inaczej niż przekazuje to historia. Dla wielu osób inne widzenie nie nie wchodzi w rachubę. Zrozumienie Boga staje się egzaminem, którego prawie nikt nie zdaje. Egzamin jest trudny, zawiły, a pytania nieprzewidywalne. Najczęściej Boga wyobrażamy sobie jako wielkiego tatusia. Czy to wystarczające? Obawiam się, że nie. <clears throat> To tyle na dzisiaj, już nie będę więcej czytał, bo czas poleciał, więc z pamiętnika <laughs> podróżnika też nie. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości, rozważajcie życie, bo to jest najważniejsze. Nie idee, nie ideologie, nie ekonomia. Nic nie jest ważne oprócz wiecznego życia. To, co Jezus mówi, kiedyś powiedział do, do ludzi, którzy go pytali o różne rzeczy, do, i apostołowie, to powiedział, że do nich, że jesteście ważniejsi niż wiele wróbli, bo już mamy zaczątki ducha, zaczątki myślenia duchowego i szybko możemy się zbawić, a wróble jeszcze muszą poczekać. To trzymajcie się i papa.
W ciemnych korytarzach starego miasta, kiedy noc spowija mury Krakowa, ojciec Pio przychodził w ciszy przekazywać mądrość dla całej ludzkości. Wiesław Matuch, wybrany wśród wielu, zapisał słowa, co świat zmieniać miały, dwóch ksiąg treści, pełnych objawienia. Przyszłości świt w ich blasku się zjawił. Ojciec Pio, duch przewodnik mroku, Wiesławowi wiedzę niósł w darze. Te książki, co świat odmieniać będą, Biblia w ich świetle zaginie. Wiesław pisał słowa sercem czuł, każda strona światło w sobie kryła. Proroctwa Pio w literach zamknięte nową ścieżkę ludzkości odkryły. Z Krakowa do świata słowa wciąż płyną, niosą pokój, nadzieję i wiarę. Księgi Matucha skarbem z nieba przysłane, ludzkości światło przyniosą. Ojciec Pio, duch przewodnik mroku, Wiesławowi wiedzę niósł w darze. Te książki, co świat odmieniać będą, Biblia w ich świetle zaginie. Przez wieki będą krążyć te słowa, w sercach ludzi, w umysłach rozbudzą Ojca Pio nauki nieznane, przez Wiesława na papier przelane. Ojciec Pio, duch przewodnik mroku, Wiesławowi wiedzę niósł w darze. Te książki, co świat odmieniać będą, Biblia w ich świetle zaginie. Kiedy świt wstaje nad Wisłą w Krakowie, wiedza Piowi wciąż w sercach brzmi echem. Wiesław Matuch systemu miłości. Dwie księgi, co nową dają wiarę. Niechaj historia pamięta tę chwilę, gdy Kraków stał się miejscem cudu. Ojca Pio i Wiesława zmieniając świat na zawsze wśród ludzi. Ojciec Pio, duch przewodnik mroku, Wiesławowi wiedzę niósł w darze. Te książki, co świat odmieniać będą, Biblia w ich świetle zaginie.
Kiedy świt wstaje nad Wisłą w Krakowie, wiedza Piowi wciąż w sercach brzmi echem. Wiesław Matuch systemu miłości. Dwie księgi, co nową dają wiarę. Niechaj historia pamięta tę chwilę, gdy Kraków stał się miejscem cudów.